Witam was wszystkich, z tej strony Kostek. W dzisiejszym odcinku będziemy testować jakieś dziwne rzeczy, które sobie po prostu tak, taką rozkminę robiłem. Co się stanie, gdy tak zrobię? Dobrze, najpierw zrobimy sobie portal. A jeszcze portal zrobiłem. Siup, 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 siup. Dobrze, jak już mamy nasz portal, odpalamy go. Jesteśmy w Netherze. Czemu, co tu? Dobrze, jak jesteśmy już w Netherze, to teraz podpalamy tutaj jakieś... No kurde. Z obu stron damy bardzo dużo T N T. Sprawdźmy, co się stanie. Tutaj portal się... A to nie tak miało wyjść. Dobra, zrobię to... Kurde, co ja robię? Zrobię to jeszcze raz. Czy portal zrobię jeszcze raz? Dobra. I teraz wchodzimy do Netheru. No i przeniosło nas w miejsce, w którym wybuchło T N T. Tak. Dobra. Teraz rozpalmy tutaj pięć T N T. I jak wrócimy do y, normalnego świata, akurat wróciłem mojego Flint and Steela. I przeniosło nas w totalnie inne miejsce. Kurde, cały czas mnie przenosi przez ten portal. Przeniosło nas w totalnie inne miejsce. A w tym właśnie miejscu wybuchł portal. I tak w kółko można robić i mieć... To jest taktyka na farmienie obsydianu, nie? Po prostu bierzecie, wybuchacie, wracacie do Netheru i macie wśród dużo obsydianu. Dobrze. Druga rzecz, którą chciałbym przetestować, to czy da się przejść Minecrafta. Yy... Kurde. Jednak nie. Drugą rzecz, którą chciałem przetestować, to czy można znaleźć jakieś unikalne rzeczy. Latający Stronghold. Super. Dobra. Czy jak postawię pięć portalów obok siebie, to przy, przy, przeteleportuje mnie do... Mam pomysł. Wejdę do Netheru. Yy, tym portal, który zrobiłem, zostawię.
Nowy. Ciekawa jestem, gdzie mnie przeniesie. Czy to do tego samego miejsca? Dobra. Ja ten portal zrobiłem trochę wyższy. I wchodzimy, gdzie mnie przyniesie. Do tego samego portalu, który zrobiłem. Przeniosłem do tamtego, ja byłem w tym. E, co chciałem jeszcze przetestować? Jaki, jak duży portal do Netheru można zrobić? Bo ja zrobiłem sobie jakiś taki mega długi. Pamiętam, już jeszcze kiedyś grałem na Bedrocku, to się dało taki mega wielki portal zrobić. Dobra, czy on zadziała? Tak! Zadziałał! Dobra, wchodzimy. I przyniesie nas w ten mały portal? Tak, jesteś i wleźliśmy do tego portalu. Jak zniszczymy ten, czy tamten też będzie zniszczony? Nie. Ale przeniesiemy w inne miejsce. Dobra, piszcie jeszcze, co mam sprawdzić. E, to, na, to was przypnę i może będziecie w filmie. Elo.